Tu Studio Loterii ORLEN. Kłania się Państwu Maciej Kurzajewski. Minął półmetek jednej z największych w Polsce loterii, Loterii ORLEN, z naprawdę imponującą liczbą nagród. Wygrywający odebrali już ponad 3,5 miliona nagród Werwa, a z puli 88 samochodów już 46 aut zostało wylosowanych. My oczywiście spotykamy się w naszym studio, by wylosować wyjazd na kolejny wyścig Roberta Kubicy. Poprzedni zwycięzcy kibicowali Robertowi na torach w Niemczech i Belgii. Wszyscy byli w samym sercu akcji i przeżyli wspaniałe chwile, które na pewno na długo zachowają w pamięci. Dzisiaj natomiast wylosujemy osobę, która wygra wyjazd na wyścig w Rosji. A to oznacza, że wraz z czterema osobami towarzyszącymi zwiedzi aleję serwisową, obejrzy treningi i główny wyścig. Oczywiście w planach jest też spotkanie z Robertem Kubicą. W losowaniu biorą udział wszystkie zgłoszenia zarejestrowane w okresie od 28 lipca do 31 sierpnia. Regulamin loterii dostępny jest na stronie loteria.orlen.pl. Nad prawidłowym przebiegiem losowania czuwa komisja. Przystępujemy do losowania. Na ekranie zobaczą Państwo wylosowany przez komputer zwycięski kod ze zdrapki. Jest to kod umieszczony pod kodem kreskowym. Rozpoczynamy losowanie. Zwycięski kod to C7HLKK CSFCW. Gratulujemy! Osoba posiadająca zdrapkę ze zwycięskim kodem wyjedzie wraz z czterema osobami do Rosji na wyścig Roberta Kubicy. Gdyby jednak posiadacz zwycięskiej zdrapki nie mógł odebrać nagrody, to aby ona nie przepadła, wylosujemy teraz dwa kody rezerwowe. Rozpocznijmy losowanie pierwszego z dwóch kodów rezerwowych. Oto pierwszy kod rezerwowy. C7GPQQ3QB7F. I jeszcze wylosujmy drugi kod rezerwowy, by mieć całkowitą pewność, że nagroda będzie wykorzystana. Ten kod to C7ES7UXZSZ4. Gratulujemy i zapraszamy do oglądania następnego losowania już 29 września. Zgłoszenia do losowania wyjazdów przyjmowane są od zarejestrowanych uczestników programu Witaj, posiadających konto na witaj.pl. Ze studia ORLEN kłania się Państwu Maciej Kurzajewski.